Dobry wieczór. Ja jeszcze do tej dzisiejszej Ewangelii. W ogóle jestem w Rzucewie. Bardzo śliczne miejsce na morzu. Zobaczcie, jaki widok. Jestem na urlopie i tak dzisiaj, kiedy się modliłem troszkę z tą Ewangelią, to w pewnym momencie sobie pomyślałem, Boże, jakie to łatwe wszystko zostawić. Tak jak teraz. Taki jestem niebieski ptak latający. A potem było takie, przecież ty wrócisz do Opola i będziesz znowu w tym wszystkim, co jest twoim światem, w tych twoich skarbach, w twoich relacjach, w tym, kim jesteś, co robisz, jak się zachowujesz, również w rzeczach materialnych. I to mi znowu pokazało bardzo prozaiczną rzecz, jak łatwo na modlitwie przed Panem Bogiem, w naszej duchowości uprawiać taką fikcję, w której deklarujemy wobec siebie, bo wobec Boga to tak średnio, bo Bóg się z tego wszystkiego cieszy, albo raczej śmieje, ale wokół, wobec siebie deklarujemy takie rzeczy, które wydają się takie proste, a potem tak łatwo nam od nich odejść, bo znajdujemy sobie milion, miliard wytłumaczeń, bo przecież są inne okoliczności, bo wtedy nie miałem tej świadomości i tak dalej. Myślę, że ta Ewangelia, a mi urlop bardzo pomaga w tym, żeby zrozumieć, że Panu Bogu naprawdę nie zależy na naszych deklaracjach, na tym, że my tak ładnie jak ten człowiek z Ewangelii dzisiejszej wypadniemy przed Jezusem, ale że my przynajmniej będziemy szczerzy wobec siebie i zobaczymy właśnie ten smutek, który jest spowodowany tym, że naprawdę, naprawdę bardzo trudno zostawić swoje bogactwo. A więc uważajmy z deklaracjami, uważajmy ze słowami, nie dlatego, że Bóg wykorzysta je przeciwko nam, bo to też byłoby chore, ale przede wszystkim dlatego, że my się głupio będziemy czuli, patrząc w lustro, mówiąc: wczoraj mówiłem takie wielkie słowa, a dzisiaj kompletnie wracam do tego, co było. To tak jeszcze z nadmorza taka krótka myśl, która mi przyszła dzisiaj i która za mną chodzi, żebym uważał na to, co mówię przed Bogiem. Dobrego wieczoru Wam życzę. Zobaczcie, ja się trochę schowam, jest tak po prostu cudownie. Jakaś mewa tam sobie frunie, a ja zaraz skakuję na rowerek i jadę w stronę Pucka.